Jestem alkoholikiem, <clears throat> na imię mam Wiesiek. To tak, tak jak się, tak sobie, mówię, siła wyższa, ten, ten kompas, ten, ten kierunek, no, że to pomaga, że mnie chroni w jakiś sposób i pokazuje kierunek, nie? Że to jest ten, ale tu są wszystko fajnie, ale to jeszcze tak jak, tak jak Marcin zaczął mówić, to się patrzyłem na niego, mówię, czy, czy to ten Marcin, czy to nie ten Marcin? I tak mi się przypomniał tutaj Wiktor, Szampon, Jurek, dziennikarz. No i, i mówię, kurczę blade. Tak żeśmy wszyscy gadali, gadali, no ale ich nie ma, nie? A ja jestem, nie? I, <clears throat> i, no i właśnie też mi się, i, i mnie, mnie się dzisiaj zapalił ogon, nie? Po prostu zobaczyłem nagle, że mi się ogon pali i, i mówię, trzeba coś robić, trzeba się ratować, nie? Bo ja wiem, że ja muszę zrobić wszystko, żeby dziś się nie napić. No, oczywiście nie pomodliłem się w ciągu dnia, nie, nie, nie padłem na kolana i mówię, Boże, pomóż, tylko mówię, rozegram to jakoś, nie? No i tam pojechałem do Lidla i pod Lidlem właśnie też tacy mi podszedł, tak jak tutaj Mirek, Mirek, dobrze mówię? Mirek? No, tak jak Mirek mówił. I, i mówi, to co, to pomoże pan na jedzenie, a ja byłem tak wściekły, że jeszcze bym mu bombę sprzedał sobie, nie? I mówię, nie! Nie? I on się tam zmył. Ale mnie przez całą drogę w tym, w tym Lidlu mnie męczyło, że kurczę, coś mu muszę kupić, nie? No i wyszedłem, akurat psy zajechały i on się tam zaczął zwijać, ale drugi został i tam mu dałem mu tam za ten wózek i tego. I takie jak, te, tak jak ty mówiłeś, to już miałem tutaj z Jurkiem <laughs> na, na Żeromskiego w tym tygodniu. Mieliśmy gościa, a Jurek mówi, po co mu tam dajesz? On tylko tak przychodzi, żeby odbębnić to, nie? I tak dalej. A ja mówię, a, a czy za nas ktoś, ktoś dawał <laughs> choć złotówkę, żeby przestaniemy pić? No ja to tam miałem krótsze okresy, ale Jurek no dziewiętnaście lat, ale ja po osiem lat zapijałem, nie? Dwa razy, dwa razy po osiem, nie?
I nie wiem, czy, czy ktoś wierzył w to, że ja przestanę pić. <laughs> Nie wiem, czy ja sam w to, w to wierzyłem. Ale no tutaj bezapelacyjnie, tu jest, tu jest po prostu siła wyższa. Ja, ja, ja pamiętam, jak ja Janka Szampona spotkałem tutaj na Alei Zjednoczenia, tam wychodził od, od Witka ze sklepu, nie, i płakał, nie, płakał. Ja mówię, tyle lat, mówię, tyle, tylu ludziom pomogłeś i on po prostu płakał. Mówię, wiesz, ja mam taką depresję, ja nie mogę wyjść z tego, nie? Ech, ten. Później pamiętam, jak Wiktor do mnie dzwonił, nie? Ja mówię, dawaj, mam rocznicę na Narodowej, mówię, przyjeżdżaj. On mówi, Wiesiek, ja umieram. Mówię, co ty pierdzielisz? Mówię, dawaj tutaj.
Mm.
Mówi, ja umieram.
Mm.
No i też, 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 też pamiętam tego Jurka. Jak mnie się zapytał, to ty też na tych, do tych pendolinistów, mówi, <laughs> mówi, poszedłeś? Mówi. No i co? Ja mówię, no nie wiem co. No, mówię, po prostu nie piję i nie wiem, nie wiem co, czy jest to dobre, czy, czy jest to złe, ale jakoś działa. I dzisiaj, słuchajcie, jak, jak mnie złapało, złapało. No, coś tam jakieś, a, a ja się kąpałem, moja, moja partnerka nagle tam coś wyszła, nie, ja mówię, a ona pracuje zdalnie, nie, nie. Ja mówię, gdzieś wyszła, nie? A ona mówi, a do, do samochodu. Ja mówię, po co do samochodu? A mówi, majtki zapomniała. <laughs> I ja mówię, co zapomniałaś? No i majtki. I ja się nie wiem, czy nie pamiętam, bo ja od razu od razu chory łeb momentalnie, nie? Już się budzi wariat. Trzeźwy człowiek. Pomaga innym tego na programie. <clears throat> Ja mówię, nie, to mówi tego, mówi, żartuje, nie? Ja mówię, słuchaj, z wariatem się nie żartuje, nie? Żartować z dziećmi, ale nie z człowiekiem chorym psychicznie. Bo ja jestem chory psychicznie, nie? Ze mną nie, nie można żartować, no. Absolutnie. Wielu, wielu, wielu myślało, że to żarty, a się okazywało, że to nie były żarty, nie? Pamiętam takie akcje właśnie i, i co? I tego, i tego Boga nagle nie było. Ja działałem jak po prostu emocjonalny wariat.
I, i, i pamiętam też na meetingach, nie? Tutaj jakie akcje miałem tutaj w tej salce, nie? I, i później, i później, i później pamiętam też, jak inni wobec mnie się zachowywali. I w tym właśnie upatruję Boga, nie? W tych takich sytuacjach, których nie potrafię sobie wytłumaczyć, nie? Kiedy się zastanawiam, dlaczego to się stało, nie? I, i po prostu przychodzi czas, że, że ja to rozumiem, nie? Ja na przykład mam wielkie problemy tam, żeby komuś coś wybaczyć. Mam urazy i mnie to trzyma. I najchętniej to, to, to tych ludzi, no jak to się mówi, wysłał w kosmos, tak delikatnie mówiąc. <clears throat> Ale ja rozumiem, że ja dzięki tym ludziom nie piję, nie? To jest ta paranoja. Że, że nieraz te takie dobre rzeczy, tak jak, tak, tak jak dzisiaj, nie? Ra, z rana miałem taki, mi się nagrał na WhatsAppie facet i mówi, Wiesiek, mówi, dziękuję ci za to, co powiedziałeś o, o tej depresji. Mówi, mówi, wiesz, ja cię, ja cię kocham, nie? Ja myślę, kurczę, blade, mówię, ja pierdzielę, to, to warto dla, dla takich chwil, nie? Dla takich chwil coś tam robić. Ja prowadzę sobie taki kanał na YouTubie i tam niektórzy go słuchają, nie? A nieraz mi się wydaje, że nikt tego <laughs> nie słucha. I później nagle w nocy właśnie miałem jeden telefon od takiej dziewczyny z Anglii, a, a później rano on z Niemiec mi się nagrał. I okazuje się, że komuś to, to pomaga. Nie? I... Ale to jest, to jest wszystko mało. Mnie, mnie po prostu... Ja e, dzisiaj po tym Lidlu, ja mówię, nie, ja tutaj do siedemnastej to ja tutaj nie, nie doczekam. Nie? Muszę, muszę podjąć jakieś działanie. No i pojechałem na Kolską. Tam nie dość, że tam zaparkować nie można, to jeszcze, kurczę, sala wypełniona po brzegi, ani jednego krzesła. Tam jakieś torty, Bankiety tego. Mówię, kuźwa, nie dość, że mała sala, przychodzi cały odwyk, oni sobie tam jeszcze uroczystości robią. I od razu skrytykowałem, oceniłem. Mówię, pajace, żeby dużo ludzi było. Mówię, róbcie rocznicę tak jak ja, na Stadionie Narodowym, tyle miejsca jest. Weź to zapełnij, tak? A nie tutaj robić, gdzie przychodzi setka ludzi, a on sobie tu jeszcze rocznicę robi. To żeby było śmieszniej, to jeszcze pięciu robi to rocznicę. Po trzydzieści lat nie piją, po dwadzieścia i siedzą jak te kwoki, ojejku, i przed tymi pierwszy raz, jak to się mówi, karanymi. O rany Julka, a mnie krew od razu tam zalała. No i co? Co miałem zrobić? Mogłem piznąć parę jobów, ale wziąłem kulę i wyszedłem i, i mówię, i pojadę do domu, zjem zupkę, chlebusia zjem, bo mówię, bo może głodny jestem i żebym krzywdy komuś nie zrobił. To i, i mówię, przyjadę do Kantego, nie? No i przyjechałem tutaj. I tak jak tutaj yy, Wiesiek prze, przeczytał o tym, o tym, o tym, o tym drugim kroku. On mówi, kurczę blade, no, ja mówię, może to jest, to jest właśnie ten, ten drugi krok, że y, tam jest napisane pod koniec drugiego kroku dwanaście na dwanaście, że y, pokora, uczciwość i otwarty umysł plus codzienna, co, codzienne uczestnictwo w, w meetingu gwarantuje mi, że dziś się nie napiję. Gwarantuje. Tam jest napisane. Daje nam gwarancję. No i ja to, ja to zrobiłem z pokorą. Wyszedłem z tej Kolskiej i zamiast powiedzieć wam wszystkim w dupę i te w T A, to ja po prostu z pokorą przyjechałem na drugie spotkanie, gdzie wiedziałem, że miejsca będą. Nie? A tutaj co, co, co do Bogu, to sobie napisałem, że tak, że no z tym Bogiem to jest tak, że ja mam ten, ten, ten kompas, bo ja na przykład przestałem kląć, kraść, palić, zdradzać, tam wiele takich innych rzeczy, ale e, no nieraz mam wątpliwości. Na przykład zadałem sobie ostatnio pytanie, czy, bo jak na przykład ktoś mnie atakuje, to ja się będę bronił, nie? Pomimo tego, że program mi mówi, przestaliśmy walczyć z kimkolwiek i czymkolwiek, nie? To nie, to ja, to ja po prostu, to jest moja natura, jeśli mogę, to, to, to się bronię. I mówię, i czy można kłamać w, w obronie swojego życia, nie? Ja pamiętam, miałem taką wspólniczkę, notabene ją tu kiedyś na tą grupę przyprowadziłem jakieś trzydzieści parę lat temu, ona już nie żyje.
No i ten, i ona mówi, wiesz, w obronie życia można zawsze kłamać, nie? I ja tak sobie nagle to, to, to po prostu przy, przypomniałem. I mm, zobaczyłem, że dla mnie Bóg to jest taki, yy, to co mają piloci w tych, w tych samolotach, nie? Ten autopilot, nie? On go włącza i nie patrzy się, wychodzi tam do tych, do tych pasażerów, tak, wita się tam tutaj, kapitan tego, a samolot leci, nie? Zaufanie. I, i ja też mam takie zaufanie. Ja zobaczyłem, że jeśli ja nie kradnę, nie kłamię, nie oszukuję, nie piję i nie palę, to mam szansę, że on mnie jakoś wy, wyprowadzi, ale ja muszę zrobić wszystko, nie? No, pomimo tego, że tam wczoraj czytałem z kolegą tę, tą wielką księgę i, i, i już wielu, wielu prze, przeprowadziłem, to po prostu coraz to, to jest nowy. I, i zobaczyłem, że ja e, jestem za, za, zaopiekowany, ale nieraz tylko na parę minut. Ja nieraz mam, że z takiego meetingu wychodzę taki zadowolony, taki fajny. Och, pomogło mi tego, tego. Dochodzę tylko do parkingu, sobie przypominam, jak tu nieraz z tego meetingu szedłem prosto do sklepu tam naprzeciwko, nie? Był monopolowy i tam pierdut, albo tam tutaj był ten e, knajpa, nie? Takie inne rzeczy. E, I dla mnie, tak jak tutaj powiedział Mirek chyba, wódka była moją, moją, moją siłą wyższą, nie? E, Ja wiedziałem, że jak się napiję, to się od razu lepiej poczuję, zaraz trzeba się ratować, jak to tam, tam. I to mnie, i to mnie ten... Wszystko było związane z wódką, nie? I, ale wiem, że ja jestem właśnie przewrażliwiony na swoim punkcie, czyli tak jak to dzisiaj było, po prostu no, ta moja partnerka mnie uruchomiła i obudził się we mnie wariat. Ja już no, nie mogłem dojść do siebie. Ale czytając te refleksje rano, to zobaczyłem, że Bóg mieszka we mnie, czyli On mi da odpowiedź na każde moje pytanie i ja Jemu mogę oddać każdą prośbę i każde pragnienie. I jeśli ta wiara będzie, jak Marcin powiedział, mam coraz mniejszą wiarę. Ja też mam coraz mniejszą. A kiedyś tą wiarę miałem taką, że ja, ja tu często mówiłem, że mógłbym ręce położyć na tory tramwajowe i żeby mi obcięły, że Bóg jest, Bóg jest, to jest moc, nie? Mnie po ośmiu latach nie, nie picia spełniły wszystkie moje marzenia. Wszystkie, jakie tylko miałem.
Już nie wiedziałem, czego chcieć, nie? No to oczywiście wybrałem sobie kasyna, tam panienki, zaszczyty, jakieś tam inne realizowanie się. No i teraz jest po prostu tak, że widzę, że on chce, on mi pokazuje tą moją drogę. To jest, to jest właśnie to, żeby pomagać innym, nie? I, i to nie to, że ja, że ja pomagam, tylko ja po prostu nieraz potrzebuję siłę, żeby pomóc, nie? Bo mnie nieraz brak tej siły. Brak tej siły ducha, żeby komuś pomóc. Nie? Tak jak dzisiaj temu, temu facetowi pod Lidlem, nie? Ja byłem wściekły na niego. I jeszcze przez niego zapomniałem kupić ogórków, nie? Bo mnie wytro, bo cały czas myślałem, mówię, co mu kupić do jedzenia, nie? I mówię, nie, ale mówię, pamiętasz, bo ja też stałem pod Lidlem, ja też miałem <laughs> takie momenty, nie? Yy, Tylko że ja stałem, no, bo kradłem po prostu, nie? Ktoś tam wchodził z plecakiem, albo ja, żeśmy się wymieniali, jeden zostawiał wodę tam na przykład na tych, tam gdzie, no, artykuły przemysłowe, nie? sześć siedem butelek. Drugi podchodził, pakował te butelki w ten plecak i po prostu się wychodziło, nie? Bo jak się wejdzie w ten monopolowy, to od razu namierzony, nie? A jeszcze taki, taki jak ja wchodziłem, <laughs> trzęsący się, to momentalny przypał, nie? No i co? No i nieraz, nieraz mimo tych naszych starań były jakieś tam offside'y, nie? Nieraz tam z policją się jechało. I ja to, ja to zapominam, nie? Po prostu podjeżdżam, bo byłem wściekły o tą poranną rozmowę i temu facetowi nie, nie pomogłem. Ale temu, te, temu drugiemu coś tam dałem za ten wózek i, i jakoś to jest. Także chciałbym być taki fajny, taki poukładany, ale niestety mi się nie udaje, nie? I, i, i może dlatego, że mi się nie udaje, ja tutaj przychodzę i cały czas coś robię. I tak to, i tak to Bill przekazał, że trzeba się codziennie badać i coś robić, bo tak jak kiedyś tam Bob, Bob D powiedział, i ja w to wierzę, on jak się pytał tych wszystkich, co tam pozapijali, nie? Ja tu mam z tej grupy chłopaka, on trzydzieści cztery lata nie, nie pije, słuchajcie, i on jest bezdomnym, nie?
Jeśli py-, pytał się tych, co on, on nie zapił, nie? Ale jest po prostu bezdomny. Tak mu się życie ułożyło. E, I jeśli i ktoś tam zapił, to on się pytał, a kiedy sponsorowałeś komuś, nie? A on mówi, no już parę lat nie. Nie? Ja tak samo pamiętam, ja, ja, jak ja zapiłem po piętnastu latach, to też już nie, nie miałem podopiecznych. Mówię, co ja już tylu pomogłem teraz. I teraz też miałem taki okres, chciałem, mówię, kurczę blade, jedni, niektórzy nie mają nikogo tam, żeby komuś pomogli, a ja się będę tam wysilał, nie? Trzeba zacząć kasę robić, bo ja mam, mam sześćset osiemdziesiąt złotych emerytury. Yy, partnerka na mnie po prostu joby śle, mówi, kiedy ty się weźmiesz do roboty? Ja mówię, będę już teraz jako terapeuta zawodowy pracował, mam papiery, otworzę klinikę, czy tam coś i tak dalej. No i później nagle patrzę, <laughs> ostatnio czytam, nie wiem kiedy ja to zapisałem, czytam z podopiecznym Wielką Księgę, a tam mam zapisane długopisem, Billa przez wiele lat utrzymywała żona, Lois.
W domu.
No.
Służba.
I tego, i mówię, no to, to jeszcze z tą pracą poczekamy, mówię. Tego. Nie no, jak ja bym był mądry i wiedział, jak trzeba żyć, to ja bym tu nie przychodził, tak jak tutaj wielu, nie? Ja bym sobie wolał pójść na spacer albo na W F, na jakiś mecz. No bo mi się nie chce ani na siłownię, ani na basen, tak jak mój przyjaciel, po górach pochodzić. Nie chodzę, bo po operacji na kolano nie zrobiłem. Nic mi się nie chce, ale tutaj po prostu wiem, że jeśli tu nie przyjdę, to ja już mi się nic nie będzie chciało. Także dziękuję, że tu jestem. Dziękuję.